Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku świątecznego wydania Filmoteki, więc zaczynamy! Do tej pory omówiłem już, wydaje mi się, całkiem sporo różnych filmów w czasie tego świątecznego wydania Filmoteki. I były to filmy naprawdę różne, różniste, ale wszystkie da się określić mianem klasyki. Wszystkie te filmy to były klasyczne filmy, które mniej lub bardziej każdy z was przynajmniej kojarzył i nie inaczej będzie także i w tym przypadku. Jednak zamiast jakichś wyjątkowo nastrojowych filmów o świątecznym przesłaniu, takich poważniejszych filmów, skupimy się na czymś innym. Bowiem święta to czas radości, a nic tak nie wprawia w dobry nastrój jak dobra komedia. I właśnie taki film dzisiaj weźmiemy pod lupę, ponieważ Home Alone, Kevin sam w domu, może jest fajny, ale dla większości może być faktycznie nużący. Ja to naprawdę jestem w stanie zrozumieć. Ta komedia również jest znana, również jest często puszczana w święta, aczkolwiek wydaje mi się, nie cieszy się aż taką popularnością jak Kevin, a szkoda. Mowa tutaj o Christmas Vacation, czyli inaczej mówiąc w krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju. Ja ogólnie jestem wielkim fanem film z serii, filmów z serii Krzywym Zwierciadle. Nie wiem, dla mnie one wydają się jakoś takie, mają taki jakiś swój urok, taki charak- mają takie charakterystyczne poczucie humoru, którego próżno szukać w dzisiejszych współczesnych filmach. Kiedyś, nie wiem, wydaje mi się, że w ogóle kiedyś filmy robiono le- dużo lepiej, ale to już sprawa na zupełnie inny temat, może kiedyś jakiś vlog, zobaczymy. Tak czy inaczej, e, troszeczkę może o fabule. Mianowicie Clark Griswold, wybaczcie, że tu zerkam na monitor, ale nie chcę pomylić żadnych nazw. E, Clark Griswold postanawia zorganizować w tym roku święta dla całej rodziny. Co roku do tej pory coś mu tam nie wychodziło w czasie świąt, no więc postanawia, że zrobi święta idealne. Więc zaprasza całą rodzinę do siebie, układa sobie plan działania i kolejno go realizuje etap po etapie, żeby mieć najbardziej udane, najlepsze święta w życiu. A wiadomo, jak coś się planuje, zwłaszcza w komediach, to na bank coś pójdzie nie tak. No i jak wiadomo, w tym przypadku wszystko idzie nie tak. Ten film to po prostu je- <laughs> jeden wielki ciąg porażek, ale mimo wszystko, że widzimy, jak tutaj, jak tutaj panu Griswoldowi się nie powodzi, to z tym, to z tamtym, to jednak zakoń- mamy oczywiście fajne zakończenie, które jednak pokazuje, że w świętach nie chodzi o to, żeby wszystko było fajnie zorganizowane, tylko o to chodzi, żeby być z rodziną, z najbliższymi, żeby spędzić ten czas w radości, a wszystko inne to tak naprawdę tylko dodatki. I ten film naprawdę bardzo fajnie, spoko to pokazuje.
A przy okazji jeszcze daje nam naprawdę wiele powodów do radości. Moja osobiście ulubiona scena w tym filmie to jest scena z wiewiórką, kiedy Clark bierze tutaj i zaczyna szukać, zaczyna, zagląda w choinkę tam między gałązki i nagle wyskakuje na niego wiewiór, yy, który <laughs> zaczyna szaleć po domu i wyrządza nie, nie, niewyobrażalne szkody. A to jest tylko szczyt góry lodowej, więc jak mówię, jeśli macie ochotę na dobrą, świąteczną komedię, a niekoniecznie macie ochotę oglądać któryś raz Kevina, no bo to wiadomo, mi osobiście on się podoba, ale niektórzy mogą być z nim znudzeni, jak już mówiłem, to polecam wam W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju. Na pewno się nie zawiedziecie, ponieważ, a ogólnie w ogóle zachęcam was do zapoznania się z serią W krzywym zwierciadle. To są filmy już tak na dzisiejszą datę, już powiedzmy troszeczkę stare, ale ciągle bawią mimo upływu lat i mają w sobie no to coś i mam nadzieję, że naprawdę wam się ta seria spodoba, zwłaszcza ten film. Cóż kochani, widzimy się jutro. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. See ya!